Już to to lecę, to do mechanika nie zadzwonię.
No fakt, no fakt.
Także nie roz...
Ja to muszę wrzucić, ja to muszę wrzucić na stronę ekipy na Social Clubie albo...
O, jest wydarzenie, kurwa, co tu jest?
<laughs>
Demolka.
Za chwilę rozpocznie się.
No dobra, wiem co zrobię.
Aha.
Do dziwka, no.
Dobra. To się włączę z Ignacem.
O kur... ja?
Hello, you're through to Merryweather Security Consulting.
Mogło być coś innego, ale dobra, jak będzie ta demolka.
What can I do for you?
To też grałem tą demolkę.
Call back soon.
Widzieliście tego glitcha z latającą trumą?
Nie, nie widziałem.
Mm, Też nie widziałem.
Trzeba trzy koła jakoś ściągnąć z trumy i wtedy lata.
Hello, this is Pegasus Lifestyle Management. How can I help? So your specialty vehicle is available for collection right now.
To to największa poruta to chyba czołgiem najlepiej będzie, nie? Wsiąść chyba.
We hope you're very happy, sir.
Nie podpowiadaj.
No właśnie, nie podpowiadaj.
Bo to był też mój plan.
No z tego jakieś...
Ale specjalnie podpowiedziałem, bo, ale podpowiedziałem, bo ja nie mogę tego zrobić akurat, bo nie mogę telefonu uruchomić.
Ja też nie.
<laughs> Kurwa.
To zamówiłem, kurna, helikopter. I dupa.
A jak to weź to komputer, jak to się robi? Czekaj, do góry telefon otwieram, potem co, lewo, prawo?
Prawo, lewo. Yy, czekaj. Yy, prawo, góra.
<laughs> Kurwa, gdzie to?
Jak to możliwe, bo przejechałem
Kontakty.
Czekaj,
czołgiem
I raz,
włączam
przez...
dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
telefon, prawo, góra. No.
Kurde.
Co ty tam liczysz?
Raz, dwa, trzy,
Rhino Tank to chyba jest na, na, na dole czy na górze? A...
I pod trójkę dzwonisz. Trzy do góry. Trzy do góry, dzwonisz do Pegasusa.
Dobra.
I
Ciekawe co to będzie.
Co to ma
pierwszy powinien być czołg.
Będzie ciekawie.
być? Ej, kto na mnie prycha no?
Jest! Rhino Tank!
<laughs>
No poważnie. Ja
<laughs>
Jeszcze minuta do rozpoczęcia, kurwa.
Tak, tylko że miałem hydrę zamówioną na to.
I też to będzie trwało pewnie z dziesięć minut. To...
Mam problem.
To chyba się nie bałem tam.
Także zdążycie na najebać punktów.
Kurde, ale ten czołg to mi w takim chujowe miejsce wyrzuciło.
Na pustyni nikogo nie ma. <laughs>
I wiesz co teraz?
A bo wtedy nikogo nie ma, no.
I oprych sobie lata moją hydrą teraz.
Ja to jestem w centrum miasta.
Tak.
No ma...
Zaraz będę napierdalał.
Ląduj tu.
No to chyba nie jest poważne. Wiecie, że oprych lata sobie moją hydrą?
Ile zostało?
I leci poza mapę sobie.
Pół minuty.
I dobrze, dobrze.
A to też, to też można się zabijać nawzajem, także...
No, żartuję, że oprych lata twoją hydrą.
<laughs>
Karol, oprysk lata swoją hydrą?
No.
Siwy.
Tak, ja tam ja nie mogę mu tego, ja nie mogę mu tego zamówić teraz.
<laughs> To mój oprysk. Się dołączy do tego.
Nie no, on poleciał poza mapę, daleko na lewo.
To mój oprysk był. <laughs>
No dzięki, ja teraz...
Dobra, zaczyna się za cztery sekundy.
A dobra, ja, ja idę.
Dwa, jeden.
Potem...
Ale skąd miałem wiedzieć, że...
Kasa już rośnie.
Jednego mniej.
Kurde. O Jezus, coś...
Ale zabawa jest. To łatwo nabić będzie tym czołgiem, ale no dobrze.
No łatwo nabić, o ile wyjadę z tym.
Tylko słuchać, jak te pieniądze do skarbonki wlatują. <laughs>
No fajne to. Tak.
Ale policja nie gania w tym, w tym widzę trybie. Szkoda.
No.
Na razie to ja... O, karetka przyjechała. Rozwalimy karetkę. Będzie więcej kasy za karetkę. Kurwa, Krystian nie...
Ja nie widzę, na tyle zżeram.
Krystian jest pierwszy. Myślałem, że ja będę może.
Karol Deathmatch?
No jaki to jest?
Karol Deathmatch? Nie ma go? Nie ma go.
No tak muszę to.
Nie, jest na sesji. Może się wkurzył, że miał hydrę zamówioną, bo coś tam gadał. <laughs> I poszedł na deathmatch.
No.
I ktoś mu chyba zniszczył albo...
Może. Oprysk mu zabrał. Nie, jeden. Też nie wiem.
Na jakiś kurwa ruch muszę większy wyjechać. Na jakąś czteropasmówkę by się przydało. To na tej autostradzie by było dobra, dobra miejscówka była tam na tej pustyni te autostrady to są. Tam to ruch jest cały czas.
Jak tam ten Patryk stoi, bo ja to nie widzę. Jest, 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 jest w ogóle brany pod uwagę, czy nie?
Nie.
Nie, czyli chujowo sobie radzę.
Naciśnij strzałkę do dołu, tam w lewym ci się wyświetli.
No.
Ile masz punktów?
A no tak, może być. No jest, no.
Jestem Krystian, kurwa, napierdala jak szalony.
To co on na pieprze, tak?
Samochody.
Samochody napierdalam cały.
No ja tak samo, kurwa.
To nic innego nie można było.
Też to ma.
Nieźle, chyba drugie miejsce cały czas jest.
No.
Patwis to jeszcze ciśnie, widzę też.
No, tak.
Ja muszę konkurencję zabić, gdzie jest Krystian?
Ja jestem daleko na autostradzie.
O, to masz dobrą miejscówę.
Myślę, że nie warto po prostu.
To już nie.
Nie, no nie, nie dogonię Krystiana, kurwa.
Ej, ale jakby ciężej zabijać samochody tym czołgiem. Czasami muszę dwa razy strzelić samochód.
Tak?
Albo nie wiem.
No to raz wszystko napierdalam.
Tak, no nie, a to... Tu czołg zaraz padnie, nie wiem czemu.
Za autobusy chyba więcej płacą niż straż.
Chyba za dużo samochodów.
<laughs> Za rowerzystę mało płacą. O, zabiłem chłopaków.
Kurde, czy ja to było?
Kurwa, siły mnie rozjebał jeszcze, bo już nie mam czołgu. Siwy, po co to zrobiłeś?
To po co go zabijałem?
Konkurencję, kurwa. Spadłem na, na które miejsce jeszcze, kurczę.
Yeah, pierwszy, demonka za
Kurwa, ja spadłem na ten.
Kurwa, znowu pierwszy, no.
pięć milionów osiemset dwadzieścia tysięcy, trzydzieści pięć koła całe.
Dobra, siwy, uspokój się. Kurwa, będzie mnie zabijał teraz.
Nie wiem, wygrałem.
Kurwa, spadłem.
Nie drugie się, bo wygrałem się.
Spadłem, bo czołg, czołg mi rozwalił. No kur... Który jestem? Czwarty.
Ile za pierwsze było?
Czwarty. Ile kasy dostałem? Nie zauważyłem.
Ja dostałem trzydzieści pięć tysięcy.
Nie zauważyłem.
Ja dziewiętnaście koło.
Ja dwadzieścia pięć tysięcy, a się podłączyłem w połowie.
Kurwa, ja nie wiem. Byłem czwarty to.
No ja też byłem gdzieś tam na odległym miejscu.
Ale dobre było. Dobre.
Ile było za pierwsze?
Ale ja, ja, ja parowałem trzy autobusy, rozwaliłem, już miałem osiemset tysięcy.
Siadajcie do mnie.
A gdzie wy jesteście? Chodź, na te wszystkie bóle.
O,
Rozpierdolę wszystkie ule. <laughs> Chodź tutaj.
Siadajcie do autobusu.
Nie.
Siwy nas przyjechał. Tu są dwa autobusy, do którego, kurwa?
<laughs>
<laughs>
Ja do czerwonego.
Do Amberka. Zabił mnie jeszcze Mendo, no.
Nie! To mnie nie rozjeżdżaj.
A.
Dobra, idę do autobusu. Poproszę bilecik.
Ja,
Bilecik do kontroli.
ja mam całoroczny niewidoczny.
Teraz kurwa ten... San, Andre San Andreas jest nasze teraz w autobusie.
Gdzie wy jesteście?
Ja zawracamy.
Na, na zadymy będziemy ekipowo tak zajeżdżać autobusem. <laughs> No za Batfisa nagroda jest. <laughs>
Ten...
Można by było pięć tysięcy, kurczę, by się zwróciło połowa, co Koter mi ukradł.
Za mnie chyba też jest nagroda dziewięć koła.
<laughs>
Siwy na mnie wystawił.
Kapi, wsiadaj.
Pierdol się. <laughs> Nie wsiadł.
Tak?
Patryk, dawaj, będziemy się bronić, a też za mnie chyba nagroda jest.
Przejedź go.
Nie. Ja mam czołg, Patryk, obronię cię.
O, ale mnie ściął.
Koter zabił go. Motor został tylko gdzieś.
No.
Nieła- nieładnie do nas powiedziałeś.
I pokazywałem palcem jeszcze.
Jedziemy po nagrodę.
Nagroda zastrzelony przejazdem. O kurde.
A ten Kinsey to chyba chłopak jest, nie? Bo nawet nie wiem.
Ignac, dla ciebie też jest nagroda.
Nie wiem.
Na dachu stoją oszukiści. To nie kurwa, i to nie Indie kurwa do chuja. <laughs>
<laughs> To nie są ćwiczenia.
Nie do środka wsadzę.
Nie, nie, nie mieli biletu, poszli na dach.
<laughs> Jak w Indiach, nie? Kurwa, wszyscy na dachu.
Nie wszyscy, bo część siedzi tam przyklejona na, na szybę.
No, w pociągu to samo, kurwa, stoją, kurwa, w pod pociąg wpadną.
Wybacz mi, Patryk, ale się chyba nie udzielę.
A o, spadł.
O kurwa.
O, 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 o.
O!
Mamy tych.
Czekaj!
Co to, Kaszy, przyjechał ktoś po tobie.
Po głowie mi przejechał.
Tylko kapelusz ci spadł biały z głowy.
Po głowie przejechali.
<laughs> Jak cię, wciąg jak cię wciągnęło do autobusu?
Dobra, już jadź.
Tylko chlub i nie ma.
No, od razu wylądowałem. Nawet nie wszedłem.
O, Ignac, nagroda.
Za mnie?
O, ile tam, ile tam was jest? <laughs>
To siwy.
O!
Aż już dowalił teraz.
Siwy zbombardował. Siwy nas zbombardował.
Siwy, przygiąłeś pałę tym razem.
No.
<laughs> piętnaście.
dwanaście. O, tutaj dołączył.
dwanaście. To jest Tracer. Karol, Karol powrócił z deathmatchu.
Idzie wam grzybem. O, samochód.
No, że będzie więcej miejsca armatniego do zabijania. Kto tu biega? King Sweet, kurczę.
Ale zapierdala nawet ta łódka.
<laughs> Żagiel rozwinąłeś? <laughs>
Ha.
Chcesz jakiegoś majtka na pokład? <laughs>
Mam jednego.
Teraz coś czuję, że się poza miastem pokaże te wydarzenie.
Halo.
Nie było jeszcze.
Halo, halo.
O, Darek jest.
Halo, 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 halo. Co, żona ci, wyba żona ci wybaczyła?
Kurwa, halo. Nie. Skoro zobaczymy, zobaczę, że mi się nadało.
Kasie, co ty za kradzionym samochodem jeździsz? Czy to twój jest?
No, nie, to jest kradzione, a teraz mam lepszy kradziony.
<laughs> Lepszy kradziony.
<laughs>
Kradnie wszystko po kolei. Infernusa za kość.
No, no, bo mi policja okradła.
To masz kurwa nagrywam.
A tutaj chyba do sklepu ktoś chce.
Karol.
Co? Do mnie celujesz, spadki.
A jedź, jak tak się tak pchasz, to ci pomogę. <laughs>
Chcę wjechać do sklepu?
Ło, we dwóch wjechaliśmy. Zobacz, co tu się dzieje.
O, wjechałeś ty!
<laughs> Dwa samochody w tym.
Nie, o!
<laughs> Kasi też się pierniczy.
Już trzy.
Chyba już nie wyjedziemy.
Ja wyjadę.
No to ładnie. Ammunition jest nieczynne aktualnie. Przykro nam. Tracer jeszcze tu przyjechał. Tam nie ma miejsca, Tracer, już.
No, jeszcze, jeszcze.
Na twoją hybrydę.
No.
O, King Sweet jak, jak śmiesznie leży.
Tak.
Co mu się stało? Nie może wstać.
Gdzie on jest?
Ej, tylko kurwa widać ten, końcówkę.
Zobacz tutaj, bokiem leży i nogą macha. <laughs> Co tu się dzieje? <laughs> Jaka beka. O, zniknął.
Nie widzę.
Zniknął to.
No, nie ma.
Był tak, coś miałem takiego tego.
<laughs>
Dum, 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 dum. O, wydarzenie. Kurwa mać, wydarzenie.
O! Znajdź samolot i przygotuj się na wysłanie lot.
O, to już, to już grałem, to jest dobre.
A o co chodzi?
Trzeba do góry nogami latać jak najwyżej.
Dobra, sorry panowie.
Aha, to już wiem też. Co chodzi.
No to spoko.
To kurde, gdzie to samolot?
Dobra.
Uwaga, wysadzam łódkę.
Kurwa, do tego już nie dojadę. Do tego też już nie dojadę. Do tego też już nie dojadę.
Kurde, wszystkie zajęte.
Każdy jedzie do samolotu. Dawajcie jakiś samolot. Kurde.
<laughs> Każdy radzi sobie sam.
A jest koło mnie się akurat samolot pokazał.
Zostawcie mi. Będzie, będzie awans.
Guter, pierdalaj od tego samolotu.
Będzie awans w ekipie.
<laughs> Gdzie
Guter.
Od razu, od razu na komisarza.
<laughs> Komisarza od razu dostaniecie. Ile? Za dwie minuty się rozpocznie. Może coś znajdę.
Wypierdalaj!
Kasi, nie, to Tracer, ja tam jadę. Zostaw, uspokój się.
Bitwa o samoloty, samoloty.
Idź stąd.
Ja będę pierwszy, idź stąd.
O kurwa. Gdzieś leciałem.
A co to tylko Nad wodą też się liczy, czy nie?
Kto, to, Kamil ze mną w samochodzie leci, jedzie. Już nawet myślałem, że sam jadę. Kurwa, tam ktoś dojechał do tego samolotu. O nie. No bez jaj, nie mam samolotu.
To coś ci C, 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 R, Y, Y,
Coś cię przerywa.
Ale ty masz jak najduży tak leci.
No, lekko, <laughs> trochę cię przerywa.
Ale to trudnego zrobić, ale jak na...
Nie wiem, kurwa.
Ignac ma być jak najniżej, czy jak to ma być?
Do góry nogami.
No ma być przy ziemi, mówi.
I tak przy ziemi, no.
No to kurde nogami, no.
Taki prostokąt ci się będzie pokazywał, jak masz lecieć na takiej wysokości.
No.
Aha. Okej.
E, masz się najwięcej, jak najwięcej razy rozbijać. No.
I nie możesz się rozbić, jak się rozbijesz, jak się odwrócisz, to ci od nowa nalicza, nie?
Tak słyszałem.
I musisz nad ziemią, nie nad wodą, tylko nad ziemią cały czas musisz latać.
Kurwa, super.
Kurwa, chyba mi wzięli ten.
A kto wygrał ostatnio, Ignac? Kto wygrał ostatnio? Kto?
Tutaj chyba tylko Krystian wygrywa.
Ignac?
Kto na mnie na pomeryłę ten?
Ja wygrałem, kurwa.
Kurwa, ja samolotu szukam. W rozpaczy.
No ja też szukam.
Patrz, ja już jestem, kurwa.
Kurwa.
Gorzej jak mi Kamil zajebie, ja tyle jadę, on Kamil tu wysiądzie i mi zajebie samolot.
Ale wiecie, jaki coś na pasywie, co? No to nie trzymam pasywie widzę.
Kurwa, tam jadą. Ja nie mogę.
Kurwa, dziewięć sekund. Muszę coś złapać.
No, ja też dopiero dojeżdżam. Jaki bierzecie samochód?
Jestem blisko.
Ze śmigłem.
No wszystkie, chyba helikopterów tutaj nie ma, bo niemożliwe, żeby był.
Kurde, nie.
Dobra, mam auto. Nasze auto, samolot. Kamil, szukaj sobie samolotu jakiegoś.
Kurwa, no ja nie mam nic.
Startuję.
Jeszcze dziewięć minut.
dziesięć minut, to jeszcze macie czas.
O, dziewięć minut?
dziesięć. No.
Aha, łe, kurde, już rozpoczęte.
Dobra, ja już, ja już, ja już nabijam kilometry.
Ja. Ja sobie samochodem.
O kurczę, wywali, wywaliło.
Kurwa, siwy.
Wywaliło ludzi. Czy mnie wywaliło? O kurczę.
Wujek prowadzi, patrz.
Wywaliło ludzi, kurwa, mi z sesji.
Chuj z ludźmi. Wygrywam.
Dlaczego zostaliśmy w cztery osoby?
Nie wiem. Ale wygrywam, więc podejmij rękawice.
W cztery osoby zostaliśmy. No nic, później dołączę, jak to przejdę.
A, a ja to wyciszony, ja to wyciszony mikrofon mam, niby gadam z wami.
Huh.
Ale wyciszyłem, jakieś dzieciaki latają to.
Spoko, to nie ma tego. I tak jest
Co ty na to, Ignac?
chaos, bo tyle ludzi na sesji to...
Ignac.
Co?
Co ty na to?
No ja lecę cały czas, nie bój się.
Ale patrz na wujka.
No ja też lecę, lecę cały czas. Zaraz się rozbijesz, bo stracisz tam orientację zaraz.
Nie czuję.
Później jak powiem, jak się klecisz pięć minut, to ten, to już się rąbie w głowie, wiesz? I tak się kurwa człowiek nie wie, w którą stronę ma lecieć już. Gubi się kierunki po prostu.
Tak tylko pokazuję im, jak się... For four seconds how kurwa flying, because they don't know. No look, I'm first. O kurwa, tunel.
Dotarłem do samolotu.
No ma Tracer ciśnie cały czas.
No nie. Ni chuja nie odnoszę się miejsca. Lecę nad drogą, wiesz, nad autostradą i cały czas autostradę napierdalam do góry.
Tracer niedaleko ciebie jest. Dwa tysiące mi brakuje. <laughs>
Kurwa, ściemnia się, przejebane.
Tracer, weź no się rozbij.
Ni chuja.
Nie myśl dupa. Oho, zgu- zgubiłem. Kurczę. Aj tam.
Kurde, nad mostem lecę, ty. Nad mostem.
A ty już tak raz z tego kwadratu wyskoczysz, to już koniec?
Nie, nie.
Ej, mnie wyjebało, kurwa, czemu tak się stało?
Mnie też wyjebało.
Nie też, zostaliśmy we czterech, we czterech zostaliśmy.
To już ja jestem.
No.
A to każdy sam został, tak? Kasia, sam zostałeś na sesji. Aha.
No, ja jestem sam.
Ignac, gonisz?
Ja zwaliłem, mam drugie miejsce, zabrakło mi.
Się zatrzymałem się. Jeszcze raz spróbuję.
Ja jeszcze raz próbuję, bo lecę cały czas, ale to łatwo nie będzie. Długo strasznie, trzynaście nabiłeś, czternaście tysięcy.
No, jeszcze, jeszcze pięć minut. Jakiś samolot będzie.
Ale teraz mam...
Nad wodę wyleciałem i ten, i się skończyło mi niestety, no.
Nie mam turbo śmigła.
Kurczę, znowu nad wodę lecę, tak nie może być. Kurwa, od nowa tyle nabijać znowu. Jezu Chryste.
Ja.
O, nad autostradą lecieć to jest dobry pomysł cały czas.
Ja leciałem nad autostradą.
Tylko właśnie gorzej jak się
O kurde, zanurkowałem.
jakiś tunel pokaże. Ło, bym prawie walnął.
Tu jesteś ten...
Ktoś tu leci. Koło mnie jeszcze. Już powoli gubię ten rachun, tego rachunki, kierunki.
No nie, ja też, kurwa. Dobra, już tak nic nie pierdoli. Za mało czasu jest.
O nie, wiatraki. Weź to muszę ominąć, te wiatraki.
O kurwa. O kurde, śmigło, to jest kurwa moc. Geronimo.
Ktoś tu leciał koło mnie.
I tak nie jestem sobie leci.
Jakieś pociągi, wszystko tu jest, kurwa.
Strasznie długo byłeś w sklepie, nie?
Kurwa, jeszcze może, może się uda.
Podziękowali panu.
Czasu mi starczy, jak będę leciał, to czasu mi starczy na pokonanie ciebie.
Tak, tak. A gdzie jesteś? To ci pomogę.
O, by było kamikadze przed chwilą.
Lecę do ciebie, ci pomogę, wiesz?
Lecę nad jeziorem, myślałem, że już mi skasuje, bo nad jeziorem lecę. Nie, skasowało, skasowało mi. Ja pierdzielę. Już, już ten...
Eee, dziękuję.
Dobra. Nad jeziorem przeleciałem i...
Dziękuję.
To jest łatwe, tylko trzeba znaleźć sobie teren dobry, kurwa, żeby nad wodę nie wylecieć. Tak latać to można, można godzinami bez do góry nogami.
Ja, ja leciałem autostradą od miasta na miasto.
Dobra, ja już, już mi starszy, bo i tak już nie ma sensu. Niewiele zabrakło, miałem już dziesięć tysięcy.
Nieźle.
Nad jezioro wleciałem.
To tak.
Dobra, zabiję się.
dziesięć.